Za chwilę Jennifer Connelly, Timothy Dalton i Bill Campbell w komiksowej opowieści o Hollywood lat trzydziestych. Człowiek rakieta.
Burczy ci w brzuchu. To mały głód. Sięgnij po sycące Danio. Danio. Metoda na głoda. Nie oszukujmy się. Życie zazwyczaj nie dostarcza aż takich emocji. A Canal Plus? I owszem. Canal Plus dodaje emocji.
Judi Dench jako królowa Wiktoria i Billy Connolly w roli niepokornego koniuszego. Dworski świat stanie na głowie, kiedy powiernikiem korony zostanie służący. Starcie silnych osobowości. I Szkot, który widzi w królowej kobietę. Jej wysokość pani Brown. Jeszcze dziś w Ale Kino.
Jeden z czterech filmów, w których Ingmar Bergman jako scenarzysta rozlicza się z własnym dzieciństwem i problemami młodości. Publiczna spowiedź żony surowego pastora, zafascynowanej młodym studentem teologii. Zwierzenia. W reżyserii muzy Bergmana Liv Ullmann. Ostatni seans w czwartek trzeciego stycznia o jedenastej dziesięć.
Laisse passer le
Francja lat drugiej wojny światowej.
laisse passer le jour.
I pytanie, czy w zniewolonym kraju można pozostać wolnym artystą?
Mais surtout pas l'amour.
O miłości do sztuki i kolaboracji. Oparta na faktach opowieść o francuskim kinie w latach hitlerowskiej okupacji.
Laisse parler,
Nagrodzona Srebrnym Niedźwiedziem na festiwalu w Berlinie, Przepustka Bertranda Taverniera.
mais surtout
W środę dziewiątego stycznia o dwudziestej.
pas la vie, pas la vie.
Up shit just so you can remember I'm a straight up nigga that's stunning, gunning, and coming straight at your ass. A hundred miles and what?
W wielkim mieście łatwo o kłopoty. Zwłaszcza jeśli za barem stoi Jon Bon Jovi. Miłosne przygody grupki dobrych znajomych i damsko-męski galimatias.
Nina, I love you.
W towarzystwie wzajemnej adoracji, gdzie wszyscy są bliżej niż myślą. Komedia romantyczna Mały Świat. W piątek jedenastego stycznia o dwudziestej. Rewolwerowa komedia. A w niej Paul Hogan, czyli Krokodyl Dundee. Oraz Cuba Gooding junior jako zakładnik Niemowa. Ta niezbyt dobrana para spróbuje kariery rewolwerowców i bankowych rabusiów. Pastisz westernu Jack Błyskawica. Jeszcze dziś w Ale Kino. Tak również można zdobyć Dziki Zachód. Zima w Ale Kino. Żadnych ale. Samo kino. Gangster, gangsterka oraz gangsterska miłość. Kathleen Turner i Jack Nicholson jako para od kochania i zabijania. Prawdziwa miłość dwojga zawodowych zabójców broniących jednej mafii. Nominowana do siedmiu Oscarów czarna komedia Honor Pritzich. Premiera dziś wieczorem o dwudziestej.
Szanowni Państwo, oto widzimy, jak do zawodnika dociera, że w Link cztery są nowe ceny i że może zaoszczędzić kilkaset złotych. I dzwoni, bo telefon do Link cztery to nie tłuszczyk, żeby go sobie odkładać.
Link cztery. Zadzwoń i sprawdź, ile możesz zaoszczędzić w pięć minut.
Teraz nowy Opel Corsa w ofercie, jakiej jeszcze nie było.